Dzień dobry. eos ksi Polska, rozmowa rejestrowana, słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę panią, w dniu wczorajszym miałem od was dwa głuche połączenia, na które odzwaniałem. Dzisiaj o godzinie 7:58 kolejne głuche połączenie otrzymałem od was. Natomiast wczoraj pracownik poinformował mnie, że zgłosi tą sytuację i ja dzisiaj dzwonię, żeby dowiedzieć się, czy to się udało zgłosić, rozwiązać, bo jak widzę, że chyba raczej się nie udało, bo dostałem kolejne głuche połączenie od was.
Poproszę o pana datę urodzenia oraz adres.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę pana, 10 931 zł 87 groszy.
Mhm. Ale czy pani słucha, co ja do pani mówię, czy pani nie słyszy tego, co ja do pani mówię?
Proszę pana, zadłużenie wobec mBanku oraz
Mhm.
proszę pana, jak pan widzi rozwiązanie tych spraw?
Jak widzę rozwiązanie tych spraw?
Telefony były wykonywane ze względu na to, że ma pan zadłużenie.
Aha. Dobrze, a
Mhm.
co chcecie osiągnąć tymi telefonami tego typu?
Proszę pana, jak pan widzi rozwiązanie tych spraw?
Głuchymi telefonami. Głuchymi telefonami chcecie osiągnąć rozwiązanie tych spraw.
A to nic mi na ten temat nie wiadomo, proszę pana, jeśli chodzi o głuche telefony.
To proszę przeczytać notatki w takim razie. Ma pani tam zapisane w komputerze, że...
Proszę pana, proszę...
Ale stop, stop, stop. Teraz ja mówię, ja pani nie przerywam, jak pani mówi, więc proszę zachować kulturę i prowadźmy tą rozmowę na pewnym poziomie. Co pani ma zapisane w komputerze z wczorajszych moich rozmów? Czy ma pani odnotowaną informację, że zgłaszałem problem z głuchymi telefonami?
Tak, proszę pana, została zgłoszona.
No to dlaczego pani kłamie i pani mówi, że pani nie ma takiej informacji?
Proszę pana, dobrze, ale to nie jest tematem naszej rozmowy.
Ale to proszę nie zmieniać tematu, pani po prostu kłamie w tym momencie.
Proszę mi powiedzieć, jak pan widzi spłatę zadłużenia?
Ja już przekazywałem wielokrotnie informacje, jak ja widzę spłatę zadłużenia ale ja, nie moja wina, że nie prowadzicie rzetelnych notatek i nie jesteście w stanie z rozmów wywnioskować.
Proszę pana, jak pan widzi spłatę zadłużenia? Cześć, słucham.
Każdy ze mną rozmawia o innej porze, w innym dniu. Nie ma zielonego pojęcia o tym, co ja ustalałem z poprzednim pracownikiem. To nie jest moja wina. To wy prowadźcie rzetelne notatki z rozmów, które ze mną prowadzicie. A jeżeli pani ma problem z tym, żeby dowiedzieć się, jakie są ustalenia, to zapraszam panią na kanał YouTube.
Proszę pana, co słucham pana?
Zapraszam panią na taki kanał YouTube Dłużnik TV.
Nie wyrażam zgody na rozpowszechnianie nagrania.
Tam niebawem będzie pani mogła wysłuchać wszystkich rozmów, które prowadziłem z pani firmą, w której pani pracuje.
Proszę pana, nie wyrażam zgody. Nie wyrażam zgody na rozpowszechnianie nagrania.
I następnym razem, jak będziemy rozmawiać, będę dzwonił, czy pani będzie do mnie dzwonić, będzie pani mogła w bardzo prosty sposób ustosunkować się do tej całej Naszej konwersacji.
Proszę mi powiedzieć, jak pan widzi spłatę zadłużenia?
Ja już mówiłem, ja jestem, proszę panią, na etapie poszukiwania pracy, bo jestem osobą niezatrudnioną, borykam się z ciężką depresją, miałem próbę samobójczą, a wy mnie ewidentnie nękacie. Na szczęście przepisy zmieniły się w maju, nie wiem, czy pani jest tego świadoma, że grozi pani w tym momencie 8 lat więzienia, nie 3.
Proszę pana, kontaktujemy się służbowo w prawnie usprawiedliwionym celu.
Ale ja to mam, proszę panią, wie pani gdzie?
Do 13 maja jakie środki pan wpłaci na poczet zadłużenia?
Że wy kontaktujecie się służbowo? Co się zmieniło od wczoraj, proszę panią? Co się zmieniło w waszych...
Proszę pana, w
Od wczoraj, słucham.
dniu wczorajszym żadnych ustaleń pan nie poczynił.
Mhm.
Jakie środki pan wpłaci do 13 maja na poczet zadłużenia?
Co to znaczy jakie środki?
Jakie pieniądze?
50 zł.
Na jedną i na drugą sprawę?
Tak.
Mhm. I gdzie ta wpłata zostanie zrealizowana?
Nie rozumiem, gdzie ta wpłata zostanie zrealizowana. Tego pytania pani.
W banku czy przelewem internetowym?
Nie wiem.
Proszę pana, no tutaj powinien pan zorganizować środki na całość długu, żeby sprawa nie trafiła na drogę sądową, bo wszystko jest na...
Pani mnie straszy?
Nie, proszę pana, ja pana informuję.
A jaka jest procedura, proszę panią?
Proszę pana, sprawa może trafić na drogę sądową.
Może, oczywiście.
Ja na chwilę obecną odnotowałam informację, że do 13 maja będą wpłaty po 50 zł.
A który mamy dzisiaj? Jakie wpłaty będą? Będzie jedna wpłata na chwilę obecną.
Dzisiaj mamy 9. Poinformował mnie pan, że będą dwie.
Nie. Powiedziałem, że 50 zł wpłacę.
Rozmawialiśmy o dwóch sprawach.
No to pani chyba nadinterpretuje
Na którą sprawę wobec tego pan wpłaci?
to, co ja do pani mówię.
To proszę odsłuchać naszej rozmowy, skoro pan nagrywa.
Ja odsłucham panią, też zapraszam na YouTube'a.
Mhm.
Dłużnik TV. Chce pani jeszcze kogoś pozdrowić?
Proszę pana, wobec tego na którą sprawę wpłaci pan 50 zł?
Na to, co ostatnio.
To znaczy na którą? Na to mniejsze zobowiązanie.
No to widzi pani.
Czyli na to zobowiązanie będzie wpłata?
Jednak jeżeli pani chce, to pani może. Tak.
Czyli na to mniejsze zobowiązanie?
Tak jest.
Wobec tego taką też informację odnotowałam. Proszę o telefon po dokonanej wpłacie.
Dobrze, super. To teraz...
Dziękuję za rozmowę.
Nie, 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 nie. Stop, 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 stop. Dokończyliśmy jeden temat.
Mhm.
Teraz ja chcę temat związany z głuchymi telefonami poruszyć, bo to mnie po prostu irytuje, to mnie denerwuje, to powoduje, że ja się stresuję, ja się nie mogę stresować, bo jak pani powiedziałem, ja jestem w ciężkiej depresji, miałem próbę samobójczą, proszę panią,
Mhm. Pracownik, proszę pana, zgłosił do działu technicznego, także zapewne pracownicy pracują.
ale proszę panią, pracownik to zgłosił już miesiąc temu. Jak pani ma notatki, no to proszę mi przeczytać te notatki z około miesiąca temu.
No to nic mi na ten temat, proszę pana, nie wiadomo.
Jakie były ustalenia?
Proszę pana, informacja została zgłoszona, także z mojej strony to wszystko.
Aha. Ale z mojej strony to nie jest wszystko, proszę panią.
Dziękuję za rozmowę. W czym jeszcze mogę panu pomóc?
Chcę, żeby pani mi wyjaśniła, dlaczego puszczacie do mnie głuche telefony.
To proszę odnieść się na piśmie.
Nie, nie będę się odnosił na piśmie, proszę panią.
Dzwonię, rozmawiamy, ustaliliśmy jedną kwestię, teraz przejdźmy do drugiej kwestii.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę odnieść się na piśmie.
Nie, nie będę się, proszę panią, odnosił na piśmie.
Także z mojej strony to wszystko. W takim razie, proszę pana, rozmowa staje się bezcelowa.
<clears throat> Bezcelowa dla was.
Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Nie, proszę panią.
Do widzenia panu.
Halo. Pozdrowić pani jeszcze chce kogoś na YouTubie?
Do widzenia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia na YouTube.